Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Patrzę właśnie za okno, jest piękne niebieskie niebo, słoneczko świeci, ale jest bardzo zimno. Dzisiaj minus 20, a że jest dosyć silny wiatr, to już nawet nie chcę myśleć, jaka jest odczuwalna temperatura. No ale jakby nie patrzeć, to jest zima, prawda? I zima powinna być zimna i ze śniegiem. No i na szczęście ja kocham zimę, ale wiem, że pewnie do większości nie należę. No trudno. W każdym razie, słuchajcie, mam taką dzisiaj sytuację do zaadresowania. Mianowicie u mojej córki, ona ma bardzo dużo takich różnych materiałów do robienia, do swojego malowania, najróżniejsze takie materiały artystyczne i ona to sobie trzyma w takich dużych plastikowych pojemnikach. I te pojemniki na samym górze szafy. I jak się patrzy, to no tak, no niby to jest takie poukładane, ale to znaczy niby to jest tak pochowane, prawda, w pudełka posortowane, ale jednak wizualnie to nie wygląda super pięknie. I ona tam sobie coś przerabia w swoim pokoju, wymienia, przestawia i właśnie tak pomyślałyśmy, że fajnie by było jakoś to ukryć, żeby to nadal było właśnie łatwe w dostępie, ale żeby wizualnie no, dużo lepiej wyglądało. I sprawdziłyśmy kilka rozwiązań tutaj w naszych lokalnych sklepach, a jak również w internecie. No i muszę Wam powiedzieć, że w moim odczuciu, że jeśli chodzi o takie rozwiązania organizacyjne, czy właśnie różne takie pomysły do przechowywania, to jednak wydaje mi się, że IKEA naprawdę jest taka bezkonkurencyjna. No przynajmniej w porównaniu do tych sklepów, które są tutaj u nas dostępne. Może tam w Europie jest więcej sklepów, które mają właśnie tego rodzaju fajne pomysły, fajne produkty. Tutaj u nas jest to tak dosyć limitowane i wydaje mi się właśnie, że IKEA jest, no naprawdę można tam sobie właśnie powybierać różnego rodzaju pojemniki, jakieś tam, prawda, półeczki i tak dalej, i tak dalej. Więc tak sobie pomyślałam, że dzisiaj, bo jest sobota, wszyscy jesteśmy w domu, mamy taki naprawdę luźny dzień, więc sobie pomyślałam, że właśnie dzisiaj podjedziemy do Ikei, żeby kupić kilka pojemników, bo właśnie oni jeszcze takie dosyć dobre ceny mają na tego rodzaju produkty. Także dzisiaj pojedziemy i mam nadzieję, że uda nam się tam ładnie w jej pokoiku to wszystko uporządkować. Widzicie, tutaj jest właśnie to takie składowisko, bo to jest taka naprawdę bardzo duża powierzchnia, która jest tutaj nad szafą i ona jest taka trudna do wykorzystania. I myślę, że właśnie Jeżeli nam się uda kupić jakieś pojemniki, żeby te pojemniki w środek tego schować, to to wszystko będzie wyglądało dużo, dużo lepiej. Nie poszłam na górę tam do showroomu, tylko właśnie przeskoczyłam przez tą sekcję As Is, czyli no nie wiem, jak to by się w Polsce nazywało, czy jak jest, te wszystkie rzeczy, które są na przecenie. I no, nic tam nie było, na całe szczęście, zdrowiej dla mojego portfela. Natomiast w tej części ogrodowej wszystkie kwiaty żywe są 40% na przecenie, więc no <laughs> nie mogłam się oprzeć. A teraz tutaj tylko przejdziemy przez dywany, zobaczę, czy są jakieś nowe. Ja lubię tutaj niektóre z tych wełnianych dywanów, a później tylko po pojemniki i uciekamy, zanim wydamy za dużo pieniędzy. Widzę, że dużo nowości tutaj w Ikei i naprawdę spora ilość tych nowych rzeczy jest w takim kolorze szałwi, takim ciemnym kolorze szałwi, jak tutaj, tak, jak tutaj ta lampa na przykład. Nawet ładny odcień, nawet ładnie to wszystko wygląda. Myślałam, żeby może jedną ścianę w domu pomalować sobie na taki kolor, więc tak teraz troszeczkę się zainspirowałam i może nawet dodam jakieś dodatki, jakieś lampy, czy może, nie wiem, może jakieś oprawki. Zobaczę. No, wyjeżdżamy, opuszczamy już Ikeę. Boże, ile dzisiaj ludzi tam było. Niesamowita, niesamowita ilość. Ale no zobaczcie, widzicie, co tam u mnie z tyłu samochodu siedzi? Oczywiście, <laughs> wiozę do domu kwiatki. Nie mam jeszcze pojęcia, gdzie je postawię, bo ja już mam tyle miejsca przez kwiaty zajęte, ale no jakoś tam może mi się uda poupychać. To jest taka jedna rzecz, której ciężko mi zawsze jest sobie odmówić. I ja zawsze właśnie kwiatuszki z przyjemnością kupuję. No a już pomijam fakt, że przyjechaliśmy tylko, żeby kupić chyba 3 kontenery i każdy z tych kontenerów był po 13 dolarów. Czyli nie powinniśmy wydać więcej niż ile? 40 dolarów? Plus tax oczywiście.
A wydaliśmy 160. Nie wiadomo na co. Dlatego ja staram się właśnie unikać takich sklepów i przyjeżdżać tylko raz, really naprawdę na jakiś czas, jak już tak naprawdę czegoś potrzebuję, bo jeszcze chyba nigdy nie udało mi się kupić tylko jednej rzeczy i wyjść. Choć w ogóle to jest dziwne, no bo przecież oni, większość tych artykułów to jest zawsze taka sama już od lat, od lat, od lat. A jednak człowiek zawsze pójdzie do tego sklepu i zawsze tam coś wyszpera. <laughs> Przyjechaliśmy do domu i córcia właśnie kończy sobie jeszcze to porządkowanie w swoim pokoju. Także za chwilę Wam pokażę, jaka niesamowita przemiana. Naprawdę, aż trudno uwierzyć. No ale właśnie, czasami tylko wystarczy jedną rzecz zmienić i mamy zupełnie, zupełnie inne otoczenie. I słuchajcie, jest tak zimno na dworzu, pomimo słońca jest bardzo zimno i wiatr naprawdę szaleje, że no te kwiatki, które kupiliśmy, to są tropikalne, więc musieliśmy naprawdę szybko wnosić do domu, żeby nam ich nie przemroziło, bo to jest dosłownie, no nie wiem, parę minut i pewnie by już by nam ta zimnica je zniszczyła. Także tutaj mamy kwiatuszki. I moja pierwsza gwiazda, zobaczcie, przepiękny fikus w formie bonsai. Piękny. Ja kiedyś już lata temu właśnie takiego fikusa miałam, z tym, że no zmarniał mi, nie pamiętam już, co ja z nim źle zrobiłam. I skoro teraz był na tej przecenie 40% i naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba, to postanowiłam, że spróbuję jeszcze raz. Może przez te lata już bardziej się wyrobiłam, jeśli chodzi o opiekę o kwiaty. I jeszcze ten duży kwiatek. I tutaj jest moja strelicja. Proszę, taki piękny, wielki kwiat. I powiem Wam, że ja nigdy strelicji nie miałam, ani tutaj, ani w Polsce, także jestem bardzo ciekawa, jak będzie tutaj rosła. Zobaczcie, nowiuteńki listek wychodzi. I jeżeli macie doświadczenie ze strelicją, tam oczywiście na etykietce jest, jak o nią dbać, jakie stanowisko powinna mieć, ale jeżeli macie jakieś swoje osobiste doświadczenie i może jakieś porady, żeby właśnie stworzyć jej jak najlepsze warunki, to proszę napiszcie w komentarzach. Ja na razie przemyłam wilgotną szmatką listki, bo były takie bardzo zakurzone i wygląda, że tutaj powinna być zadowolona. I zobaczcie, kochani, dwa pojemniki i jaka wielka różnica.
Czekam jeszcze na to moje zamówienie ze sklepu internetowego. Tam zamawiam różne kasze, przyprawy, właśnie tą moją zieloną herbatę, o której Wam wcześniej wspominałam i wiele, wiele innych rzeczy, co tam jest akurat potrzebne. No ale jak robiłam właśnie zamówienie, to przeszłam sobie przez wszystkie moje szafki, pojemniczki i tak dalej, żeby zobaczyć, czego mi brakuje, żeby zamówić oczywiście zanim mi się zupełnie skończy. I okazało się, że mam jeszcze takie reszteczki kaszy gryczanej, niepalonej, więc tak sobie pomyślałam, że zrobimy sobie dzisiaj na lunch takie naturalnie fermentujące gofry z kaszy gryczanej, niebywale proste, proste do zrobienia. No i są bezglutenowe, w ogóle mają tylko 3 składniki, uwielbiamy je i ja właśnie bardzo lubię je w takiej wersji wytrawnej, także wrzucę Wam może w opisie składniki i jak zrobić, dlatego że są naprawdę banalnie, banalnie proste do wykonania. A to nie jest mój przepis, ja go gdzieś tam lata temu podpatrzyłam w internecie, już nie bardzo pamiętam od kogo, ale nie wiem, nie chcę teraz wymyślać. W każdym bądź razie dosyć często je robię i one są super łatwe do zrobienia. Jedyne co to wymagają czasu, dlatego że są naturalnie fermentowane, więc trzeba im dać czas, żeby ta fermentacja mogła się zrobić. Moje właśnie ciasto już jest sfermentowane, już czuję właśnie taki lekko kwaskowy zapach, więc zabieram się za robotę. Ladle. No i proszę bardzo, nasze gofry są gotowe. Moja córcia będzie teraz próbowała. Kochani, i ja wolę właśnie moje gofry wytrawne, nie przepadam za słodkimi. I tutaj bardzo prosto, po prostu włożyłam, to znaczy pokroiłam troszeczkę awokado, na to starłam takiego wieloletniego serka Asiago, który mam od naszego cudownego przyjaciela i jego rodziny. I na to co? Jajo sadzone, troszeczkę dymki pokrojonej i czego chcieć więcej. Pyszne, bardzo pożywne danie, pełne, prawda, dobrych wartości odżywczych.
Mam nadzieję, że będzie Wam smakowało. Uwielbiam weekendy, kochani, zwłaszcza właśnie jak jest tak zimno na dworzu i nie ma pokusy, żeby iść i spędzić dużo czasu czy w lesie, czy gdzieś tam w ogóle, czy na plaży. Więc ja wtedy naprawdę tak zanurzam się w kuchni i uwielbiam wymyślać jakieś nowe przepisy, próbować jakieś nowe przepisy, a odgrzebywać moje wszystkie książki kucharskie i szukać tam jakichś inspiracji. No i oczywiście przecież jak piekarnik cały czas działa, no to też cieplej w domu i te takie zapachy wypieków też powodują taką cudowną atmosferę. Więc dzisiaj jeszcze postanowiłam, żeby zrobić nam na kolację bułeczki. Także one tutaj czekają na wyrośnięcie. Zobaczcie. Zwykłe takie bułeczki, z tym, że dodałam do nich naprawdę sporą ilość maku. To nie jest tylko mak posypany na wierzchu, właśnie one mają tyle maku w środku. Jedna tutaj blacha, tutaj mamy drugą blachę, takie odrobinę mniejsze. No i tak to, kochani, weekend sobie powolutku mija, piekarnik już prawie gotowy, żebym wkładała bułeczki i mam nadzieję, że Wy również macie wspaniały dzień, bez względu na to, czy oglądacie to w weekend, czy w zwykły dzień. Mam nadzieję, że po prostu jest to dobry dzień dla Was i mam również nadzieję, że miło spędziliście sobie tutaj czas ze mną. Ach, jeszcze ważna rzecz, chciałabym powiedzieć wszystkim z Was, którzy tutaj z niecierpliwością czekają na film o oleju rycynowym, więc następne wideo po tym, myślę, że powinnam je załadować na YouTube gdzieś pewnie w czwartek, może piątek i to będzie w 100% pogadanka poświęcona tym cudownym, cudownym właściwościom oleju rycynowego. Według mnie to jest jeden z najcudowniejszych darów natury, jaki mamy do dyspozycji, więc szykujcie sobie coś do pisania i nie przegapcie, bo będzie naprawdę dużo bardzo, bardzo dobrych informacji. A dzisiaj już Wam bardzo serdecznie dziękuję i życzę miłego dnia lub miłego wieczoru i do zobaczenia następnym razem.